Nie da się ukryć, że śmierć ikony wrestlingu, Hulka Hogana, pozostawiła za sobą wiele pytań i wątpliwości. Jego córka, Brooke Hogan, postanowiła zabrać głos na temat oficjalnych ustaleń dotyczących przyczyn zgonu swojego ojca. Choć badania wykazały, że miał on 71 lat i zmarł z powodu naturalnych przyczyn, a bezpośrednią przyczyną była niewydolność serca, Brooke nie jest przekonana co do tych informacji. Dramatyczne wydarzenia miały miejsce 24 lipca, gdy świat w wrestlingu pogrążył się w żalu. Hulk Hogan, znany jako Terry Gene Bollea, był jednym z najbardziej rozpoznawalnych sportowców w historii WWE. Jego śmierć wzbudziła poruszenie w branży, a Brooke ujawniała, że ciało jej ojca nie zostało jeszcze skremowane, co tylko potęguje jej wątpliwości dotyczące stanu jego zdrowia. Córka legendarnego wrestlera jest gotowa pokryć koszty powtórnej sekcji zwłok, by odkryć prawdę. Według nieoficjalnych informacji Hogan cierpiał na migotanie przedsionków oraz przewlekłą białaczkę limfocytową, co mogło nie zostać zgłoszone publicznie. W swoim oświadczeniu Brooke podkreśliła, że jej ojciec miał dobre wyniki badań krwi, co stawia oficjalne ustalenia pod znakiem zapytania. Oprócz jej własnych działań, w mediach społecznościowych pojawiły się także wypowiedzi żony Hogana, Sky Daily, która również podjęła kroki w celu zrozumienia okoliczności śmierci swojego męża. Warto dodać, że dziesiątki informacji o zdrowiu Hogana krążyły w sieci przed jego odejściem, a Sky zaprzeczała doniesieniom o złym stanie zdrowia, mówiąc, że jego serce jest silne, a plotki o uszkodzeniu mózgu są nieprawdziwe. W obliczu takich wydarzeń, rodzina byłego mistrza WWE wydaje się zrobić wszystko, by odkryć prawdę na temat przyczyny jego śmierci. Czas płynie, a sytuacja wciąż pozostaje skomplikowana, wywołując żywe emocje nie tylko wśród najbliższych, ale także fanów na całym świecie. Ich determinacja, by schować wątpliwości w cień i odkryć rzeczywistość, staje się symbolem miłości i wsparcia, jakie łączy rodzinę i przyjaciół zmarłego legendarnego zawodnika. Kto wie, jakie kolejne informacje jeszcze wypłyną na wierzch? A może to tajemnica, która pozostanie z nami na zawsze? Jedno jest pewne, Hulk Hogan na zawsze pozostanie ikoną wrestlingu, a pytania o jego zdrowie i ostatnie dni życia mogą nas nieustannie prześladować.